Gość poranka. Zaprasza Piotr Czaplicki.
Dzień dobry, witamy serdecznie. W studiu jest z nami już gość. Będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie. Moim gościem jest starszy brygadier Krzysztof Kowalski, zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie. Dzień dobry, panie komendancie.
Dzień dobry, witam.
Na początek chciałbym porozmawiać o wypalaniu traw, ponieważ już w Polsce 11 tysięcy pożarów traw odnotowano, natomiast te trawy, wypalanie ich to jest, przynoszą efekty odwrotne od zamierzonych. Ciągle to trzeba powtarzać, że nie jest tak, jak się mogłoby wydawać, że użyźniają glebę.
Tak, zwykło się już mówić, że objawami nadchodzącej wiosny są nie tylko przylatujące bociany, ale też kłęby dymu, które unoszą się nad Polską. Wszyscy zaczynają sprzątać i jak Polska długa i szeroka, grabimy liście, trawy suche. No i co z tym zrobić? Część osób pali. Jest to może mniejszy problem. Większy problem występuje natomiast na łąkach, polach, gdzie wypalane są suche trawy z przekonaniem, że to użyźni glebę, co oczywiście jest nieprawdą i powoduje zupełnie odmienne skutki. Więcej szkód przynosi niż pożytku.
Czyli wyjaławia się po prostu gleba przez te wypalanie i to zupełnie nie ma sensu, a może też spowodować spore zagrożenie.
Tak, no nie tylko się wyjaławia, ale też niszczone są wszystkie organizmy żywe. Jest takie przekonanie, że jeżeli wypalimy suchą trawę, to zniszczymy nasiona
Jakichś chwastów.
chwastów, tak. Co jest mylne, bo na przykład perz, który ma kłącza pod ziemią, nie ginie i wypalimy to, co jest na powierzchni, natomiast za chwilę perz nam zaczyna wyrastać.
Czyli zupełnie bez sensu wypalanie jest traw, a może to spowodować większy pożar na przykład jakiegoś budynku. Ostatnio bardzo trudna chyba interwencja Straży Pożarnej w Ciechanowie, nocny wyjazd do pożaru obory w Watkowie w gminie Gołymin.
No to jedna z może z większych akcji, może nie najtrudniejsza, ale też akcja, która trwała prawie 9 godzin. Był to pożar budynku inwentarskiego obory. Spalił się dach. O tyle było to trudne, że pożar powstał w nocy, około 2 w nocy, więc późne zauważenie spowodowało, że pożar się rozwinął i po przyjeździe pierwszych jednostek Straży Pożarnej już cały dach stał w ogniu. Budynek był znacznych rozmiarów, bo miał 28 na 10 metrów, więc powierzchnia pożaru była bardzo duża. Przy takich pożarach utrudnieniem jest to, że Przeważnie na budynkach inwentarskich na strychu znajduje się słoma. Po zapaleniu się słomy, to słomę trzeba ugasić, ale później wszystko rzucić ze strychu, ponieważ no nie możemy zostawić zarzewi ognia i ta ciężka praca fizyczna no, trwała niemalże 9 godzin.
No pewnie trzeba było też wyprowadzić zwierzęta i to też dodatkowe jest utrudnienie.
Tak, no w pierwszej fazie zawsze prowadzimy ewakuację ludzi, zwierząt, mienia. Tu po zauważeniu pożaru właściciele podjęli taką ewakuację, później po przyjeździe jednostek Straży Pożarnej ona była kontynuowana. Zwierzęta udało się wyprowadzić z obory i uratować.
Także dobrze, że ten pożar nie zakończył się żadnym tragicznym wydarzeniem. Chciałbym jeszcze na chwilę wrócić, bo tutaj już rozmawiamy o wiosennych porządkach i wiosennych zagrożeniach, natomiast chciałbym jeszcze wrócić do tego, jak źle może się skończyć nieczyszczenie kominów, ponieważ nadal odnotowywane są pożary sadzy w kominach.
Tak, o ile o trawach mówimy, na ten sezon palenia traw dopiero się zaczyna się przedwiośnie, o tyle w tej chwili kończy się zima i zauważyliśmy nasilenie pożarów sadzy. No spowodowane jest to tym, że aura jest łagodna, w piecach jest utrzymywana niska temperatura, osadzają się sadze w kominie, kominy nie są czyszczone i od stycznia do dnia dzisiejszego już gasiliśmy dwudziestokrotnie pożary sadzy w kominach. Jest to o tyle niebezpieczne, że kominy pękają, od tego zapalają się też budynki.
Czyli teraz warto zadbać o to, żeby ten komin wyczyścić. Ewentualnie jak palimy w piecu, to na pełen, że tak powiem, na pełen piec, a nie do połowy.
No to już zależy od konstrukcji pieca i od właściciela, który go obsługuje. Natomiast czyszczenie kominów no, jest obowiązkiem i powinniśmy to czynić systematycznie.
Także namawiamy zawsze do tego, żeby czyścić kominy.
Oczywiście.
Pamiętajmy o tym, że czad jest też niebezpieczny nadal. I tutaj nawet czad jest niebezpieczny, myślę, że poza sezonem grzewczym, na przykład kiedy samochód wstawiamy do garażu, to trzeba pamiętać, żeby nie przebywać w tym garażu, kiedy samochód jest zapalony dłuższą chwilę.
Czad może wydzielać się nie tylko przy piecach na paliwo stałe, ale także przy piecykach gazowych. Szczególnie tam, gdzie nie ma odpowiedniej wentylacji. My zawsze apelujemy, żeby nie zatykać kratek wentylacyjnych, bo to powoduje dopływ i odpływ powietrza z pomieszczenia. Jeżeli nie ma dopływu powietrza, spalanie jest niepełne i wtedy właśnie powstaje czad.
I jeszcze na koniec chciałbym z panem porozmawiać o tym, jak zmieniają się struktury Straży Pożarnej. Coraz więcej kobiet zaczyna służyć i tutaj taki przykład mieliśmy jednej interwencji, gdzie panie pierwsze dojechały na miejsce, a poza tym panowie również z komendy świętowali 8 marca Dzień Kobiet.
Tak, no tak się złożyło, że chcieliśmy zwrócić uwagę na kobiety, które pracują w Straży Pożarnej, nie tylko te kobiety w cywilu, w administracji, ale też te, które uczestniczą bezpośrednio w działaniach ratowniczo-gaśniczych. Napisaliśmy taki artykuł na stronie internetowej, go umieściliśmy. No i traf chciał, że za 2 dni spotkaliśmy panie gaszące pożar. Były to druhny z OSP Grudusk. W jednostkach OSP coraz więcej przybywa nam kobiet. Żeby uczestniczyć w akcjach ratowniczo-gaśniczych, trzeba być odpowiednio przygotowanym i kobiety przechodzą takie same szkolenia, muszą spełnić te same wymogi, co mężczyźni. Czyli kurs podstawowy, ale też kobiety idą dalej, kończą kursy kwalifikowanej pierwszej pomocy, co jest istotne przy zdarzeniach drogowych, przy wypadkach drogowych. Także nikt już się chyba nie będzie dziwił, jeżeli przy akcji w ubraniu specjalnym, w hełmie zobaczy zamiast mężczyzny kobietę.
I równie dobrze panie niosą pomoc i dbają o nasze bezpieczeństwo.
Tak, myślę, że nie ustępują mężczyznom.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą wizytę w studiu. Porozmawialiśmy trochę o niebezpieczeństwach, jakie mogą na nas czyhać. Moim i Państwa gościem był starszy brygadier Krzysztof Kowalski, zastępca komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Gość poranka.